Kolejny jeszcze Guardian na bombsite, tam wie już o tym Ex6TenZ. Pędzi po tego fraga, Guardian wcelowany, oj, niewiele zabrakło. No gdyby taką rundę wygrał Ex6TenZ, to byłoby coś, ależ to było trafienie. Pędzi na bombsite, żeby podłożyć bombę, czy zdąży? Jest daleko od niego Edward, zdąży Ex6TenZ. No co ten chłopak wyprawia? Nawet z Guardianem wygrał to starcie i jeszcze Ex6TenZ nie rezygnuje, jeszcze walczy. Gdzie jest Edward? On pójdzie chyba od dżungli. Ale ma coraz mniej czasu, musi się pospieszyć Edward. On już skakuje w okno, ale to może być runda tego dnia, to może być nawet runda miesiąca. Ex6TenZ, no gdyby wyklaczował taką rundę, to byłoby coś niesamowitego. Chowa się na respa, teraz chyba usłyszy Edwarda, no i już wie, Ex6TenZ musi trafić koniecznie. Edward wychodzi, Ex6TenZ trafia! Mamy Ace'a dla Ex6TenZa, mamy wygraną rundę.